Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj bohaterem odcinka będzie aronia. Powiemy sobie, jak i kiedy ciąć aronię. Słuchajcie, aronia ma wysokie wymagania co do światła. Owocuje na pędach 2 do 6-letnich. Najlepsze owoce ma na tych 2-3-letnich. Słuchajcie, kiedy tniemy aronię? No w okresie spoczynku zimowego, czyli teraz, w lutym. Pytanie, jak tniemy? Zaczynamy tradycyjnie od cięcia sanitarnego, w którym wycinamy sobie wszystkie pędy, które przemarzły, noszą znamiona chorób, są uszkodzone, tak? Przeglądamy sobie dokładnie nasz krzew i wycinamy wszystkie chore, uszkodzone, bądź też przemarznięte, tak, pędy. Kiedy jesteśmy po cięciu sanitarnym, następnie, na czym polega to cięcie właściwe aronii? Ano polega na zachowaniu równowagi między pędami określonego wieku. Cięcie musi doprowadzić do sytuacji, gdzie na naszym krzewie 1/3, tak, naszego krzewu będą stanowić pędy najmłodsze, tak, następnie 1/3 pędy do 4 lat i 1/3 pędy najstarsze, te 5-, 6-letnie. Słuchajcie, wycinamy również teraz pędy rosnące zbyt silnie na czop 4-5 cm, o średnicy ponad 3 cm. Ja tutaj nie widzę takich akurat pędów, ale być może u Was one są. Pędy, które nadmiernie wrastają do środka korony. Wycinamy z całego krzewu około 10% pędów. I tutaj pytanie, które często się pojawia o tej porze, mianowicie co zrobić z starą aronią, aronią, która nie owocuje. No tutaj akurat bym proponował radykalne cięcie odmładzające i wtedy wycinamy wszystkie pędy z pozostawieniem czopa 4-5 cm. Oczywiście wyłączy to z owocowania naszą roślinę na rok, na 2 lata, no ale przywróci witalność krzewu. Słuchajcie, jest luty, zabieram się do pracy, zabieram się do cięcia. Was również zapraszam i mówię do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym odcinku.